Wnerwia cię teściowa. To murujesz ją tak szczelnie, żeby ci na pewno z tego nie uciekła ta stara, wredna wiedźma. Zacznie po zamurowaniu jej w tym ceglanym pomieszczeniu, odciętym od cywilizacji i światła, powoli wariować. Ale to już nie nasz problem. Niech sobie tam siedzi i przemyśli swoje durne zachowanie. Żeby nie mówiła, że jesteśmy bez serca, rzucamy jej czasem suchy chleb i trochę wody. Oczywiście, ta niewdzięczna suka i tak marudzi, że to nie obiad z restauracji. Z dnia na dzień coraz trudniej jej się poruszać na tych starych, zardzewiałych kopytach. Kolana jej wysiadają, a kręgosłup to już dawno się poddał. W końcu zaczyna jęczeć, płakać i błagać nas o wypuszczenie. Ale nie, dla nas to dopiero początek zabawy. Czasem, żeby miała jakieś rozrywki, wrzucamy jej gazetkę promocyjną z marketu. Niech sobie popatrzy, co traci, może się trochę podkuroni. A jak znowu zaczyna pyskować, walimy w ścianę, żeby wiedziała,